Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że ponownie spotykamy się na moim kanale. Ja się nazywam Agnieszka Nortey i jestem stylistką od dwudziestu lat. Na moim kanale znajdziecie dużo porad stylizacyjnych, poznacie też nowe marki, szczególnie też polskie, aby Was zainspirować, zmotywować, pokazać, jak właśnie nosić też inaczej ubrania niż tylko standardowo i pomóc Wam właśnie w takim ubieraniu się codziennym, żeby każda z Was czuła się komfortowo i dobrze ze sobą każdego dnia. Na co dzień pomagam Wam właśnie w przeglądach szaf oraz wspólnych zakupach. Napisałam także na temat stylu książkę i dzisiaj będzie o kosmetykach, czyli o tym, co używam, jakie kosmetyki używam na co dzień, dlatego że bardzo dużo było pytań na ten temat w ostatnim czasie i obiecałam Wam, że nagram dla Was taki film i zdecydowałam się tutaj oczywiście Wam go nagrać. Wyselekcjonowałam trochę kosmetyków, nie są to wszystkie, które używam, ale takie najważniejsze, które myślę, że być może też dla Was będą inspiracją, być może coś będziecie chciały wypróbować. <laughs> Moje wypróbowane kosmetyki już przez jakiś czas. I też mam trzy kosmetyki, które będziemy razem próbowała dzisiaj na żywo, bo dopiero je będę też właśnie z Wami otwierała, sprawdzała, testowała, także słuchajcie, na żywo będziemy też to robić. Ja już kiedyś nagrałam taki film na moim kanale Dzień Kobiet Każdego Dnia. I w tym filmie też omawiam właśnie w punktach, w jaki sposób dbam o siebie, co robić, żeby właśnie też, wiecie, dobrze się czuć, dbać o siebie i tam wymieniam kilka rzeczy, między innymi też suplementację, jogę, jak jesteście ze mną na Instagramie też być może na co dzień, a jeśli nie, to zapraszam Was do obserwowania mnie. To również tam widzicie, że pokazuję. Ostatnio jedna z Was też napisała do mnie w wiadomości prywatnej taki komentarz, gdzie właśnie motywuje Was nie tylko do tego, żeby fajnie się ubierać i dobrze wyglądać, jednocześnie też motywuje Was, inspiruje do tego, żeby zdrowo jeść, zdrowo się odżywiać. No i ostatnio, słuchajcie, też takie różne rozkminki do mnie przychodzą, dlatego że, jak wiecie, jestem stylistką już od dwudziestu lat i jednocześnie zawsze gdzieś tam za tymi ubraniami są i były takie dobre wibracje, dobre samopoczucie właśnie w życiu. Chodzi o to, że ubrania są jednym z narzędzi do tego, żeby się fajnie czuć, żeby dać sobie taką opiekę każdego dnia i być swoją najlepszą przyjaciółką. I słuchajcie, tak sobie właśnie o to ostatnio myślałam, że ubrania to jest oczywiście główna inspiracja i z pewnością ona główną inspiracją u mnie zostanie, bo po prostu tak czuję i tak to już jest. Jednocześnie, kiedy opowiadam Wam o przeglądzie szafy i spotykam się z Wami na żywo, bardzo często od Was słyszę, że to, co ja robię, to nie jest tylko zwykły przegląd szafy, że dzięki temu, że przechodzicie ze mną na przykład taki proces przeglądu szafy, bardzo dużo uczycie się o sobie. Dlatego, że słuchajcie, bardzo często, kiedy rozmawiam z Wami też na przykład telefonicznie, po pierwszym moim pytaniu, drugim, trzecim, Tak potrafię Was otwierać, że po prostu słyszę ciszę po drugiej stronie telefonu i Wasze wzruszenie, płacz po prostu. I też sama się tak zastanawiam, jak ja mam nazwać to, co ja robię. Dlatego, że ja widzę, że po prostu Was tak mocno otwieram i tak bardzo Wam to pomaga, że te ubrania są dla Was takim mm, ważną częścią Waszego życia. Jednocześnie tak naprawdę chodzi o dbanie o siebie, o dobre samopoczucie. I dzisiaj też jest dlatego taki kosmetyczny, z innej strony podejście, nie ubrania, a kosmetyczne rzeczy, które również pozwalają nam dbać o siebie w inny sposób. Dobrze, słuchajcie, już nie będę przedłużała, przechodzę do kosmetyków. Jeśli niektóre kawałki są dla Was za długie, to po prostu przesuwajcie sobie film na to, co Was też interesuje. Jednocześnie zacznę, słuchajcie, od nowości, którą ostatnio zaczęłam wypróbowywać. Próbować. <laughs> Może tak lepiej powiem, jeśli coś mówię źle, to czasem zdarza się, że poprawiacie mnie w komentarzach. Ja nie mam z tym absolutnie żadnego problemu. Jednocześnie to, co chcę Wam teraz pokazać, również będzie miało związek z dbaniem o siebie i z dobrym samopoczuciem. Słuchajcie, ostatnio też na Instagramie pokazywałam Wam poduszkę. To jest poduszka Sleep and Glow, słuchajcie. I ja ją zamówiłam gdzieś około dwa tygodnie temu, już mniej więcej tyle ją mam, aby właśnie zobaczyć, w jaki sposób się na niej śpi i co ona tak naprawdę daje. Dlatego, że według producenta ta poduszka ma przede wszystkim sprawić to, żeby nie było zmarszczek, kiedy śpicie. Pokażę Wam teraz też film, zobaczycie różnicę pomiędzy poduszką zwykłą, kiedy na niej leżycie, w jaki sposób wygląda twarz, że ona jest taka bardziej, wiecie, no, podatna na właśnie zmarszczki, na zagniecenia i wtedy szybciej te zmarszczki się tworzą. I zobaczycie też różnicę w filmie, w której właśnie leżę na poduszce Sleep and Glow, gdzie tak naprawdę twarz jest wygładzona, nie jest podatna w ogóle na żadne zmarszczki. Także ta poduszka ma za zadanie głównie właśnie też zapobiegać naszym zmarszczkom na twarzy, no bo po co mamy sobie, słuchajcie, dodawać tych zmarszczek szybciej, jak możemy ten proces zahamować lub po prostu mm, też przedłużyć wygląd, młodość naszej twarzy, prawda? No i słuchajcie, tak mówię, a wypróbuję, jestem bardzo ciekawa i powiem Wam, że jakoś tak, wiecie, trochę sceptycznie mówię, no dobra, zobaczymy. Jednocześnie powiem Wam, że jak ja się w ogóle na niej położyłam, ona jest tak mięciutka, ona się tak pięknie dopasowuje, jest tak milutka, że tak naprawdę teraz dopiero czuję różnicę po tych, wiecie, no kilku dniach, jak już na niej spałam, że nie chciałabym zamienić jej już na poprzednią, zwykłą poduszkę. Nie wiem, czy Wy też macie takie doświadczenia, może macie jakieś fajne poduszki też do spania, dajcie znać koniecznie dziewczyny w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawa. Jednocześnie wiem, że ta poduszka zostanie ze mną na dłużej, I na pewno będę z niej korzystała i Wam również ją polecam. Tutaj Wam na dole też zostawiam właśnie link i kod zniżkowy, również też w opisie tego filmu, gdybyście chciały wypróbować sobie taką poduszkę, bo teraz, kiedy ja już ją przetestowałam, mogę Wam ją po prostu polecić. Dobra, słuchajcie, lecimy i teraz zaczynamy od pielęgnacji twarzy. Do pielęgnacji twarzy, słuchajcie, ostatnio wypróbowałam Eveline Cosmetics, to jest takie serum Shot, sześć razy ceramidy, witamina B dwanaście, lipidy. To jest takie serum, które jest bardzo mocno nawilżające. I teraz tak, słuchajcie, próbuję, żeby o, złapało ostrość. Mocno nawilżające. I to serum stosuje się na noc i e, też na dzień pod krem. I ono ma fajny taki różowy kolor, widzicie? I powiem Wam, że jak ja sobie nakładam pod krem, to czuję, że bardzo nawilża. To będzie fajne dla osób, które mają bardzo suchą skórę, a ja ją też, słuchajcie, mam szczególnie właśnie na nosie mi się łuszczy często skóra i zauważyłam, że nawet po kilku dniach już stosowania tego serum skóra jest bardziej nawilżona, dlatego że nie wiem, czy wiecie, natomiast ja również z zawodu mogę powiedzieć, jestem kosmetyczką. I od tego moja cała historia w ogóle ze stylizacją też się zaczęła, gdzie najpierw ukończyłam szkołę kosmetyczną, później po tej szkole od razu zafascynował mnie makijaż i stylizacja i potem ukończyłam kolejną szkołę, właśnie to było tytuł wizażystki i stylistki z wyróżnieniem, dlatego że akurat w tamtym roku też wygrałam właśnie Mistrzostwo Polski w stylizacji i makijażu Hot Kitty. Także słuchajcie, do mojej cery zawsze było potrzebne coś bardzo, bardzo mocno nawilżającego. Ostatnio zamówiłam sobie też krem z masłem kakaowym, również mocno nawilżający, właśnie z takimi olejkami marokańskimi. I teraz Wam też pokażę. Krem jak krem, tak wygląda, słuchajcie, ale jak, jak ja, słuchajcie, go wącham, on tak pięknie pachnie, on będzie fajny dla osób, które właśnie też mają dosyć suchą skórę. Jednocześnie on jest kremem nawilżającym z bioolejem arganowym. I pachnie właśnie takim, wiecie, marokańskim, jakimiś olejkami. No zapach jest piękny, jednocześnie specyficzny. Będzie fajny dla osób, które lubią takie zapachy olejkowe, że tak powiem. No, pachnie pięknie. Będzie całe wypachnione. Olejek arganowy. Bardzo mocno nawilżający. Też jest taką właśnie tutaj pipetką. No i olejek jak olejek. Ja go zamówiłam głównie właśnie dlatego, że jest lato. Jak olejek nakładamy sobie na wilgotną lekko skórę, to wtedy on wchłania się jeszcze bardziej. Druga rzecz, jest wspaniały do masażu. I tutaj właśnie e, chciałabym Was zaprosić też na live w sobotę, w tą sobotę.
trzynastego lipca o dziesiątej na Instagramie odbędzie się live z Kingą, u której miałam też ostatnio przyjemność być na warsztatach z masażu płytką gua sha. Możecie też zobaczyć tutaj film, ostatnio króciutki pokazywałam na Instagramie, gdzie właśnie z Kingą będziemy pokazywały ten masaż i Kinga będzie opowiadała, w jaki sposób go robić. Bardzo ważne są niektóre aspekty i myślę, że bardzo Wam się też przydadzą, bo ja, słuchajcie, jestem kosmetyczką, jednocześnie wiadomo, już nie jestem na bieżąco, bo tym się nie zajmuję na co dzień. Jednocześnie Kinga będzie omawiała i pokazywała cały proces masażu twarzy, od dekoltu, szyi i po całą twarz, w jaki sposób wykonywać ruchy, w jaki sposób tą płytką masować, żeby właśnie tą twarz też bardziej ujędrnić, nawilżyć i po prostu tak, żebyście już wiedziały, w jaki sposób możecie też dbać o siebie. Także pamiętajcie, trzynastego lipca, w sobotę o godzinie dziesiątej na Instagramie live z Kingą i pokazujemy masaż płytką gua sha. Ok, lecimy dalej, bo jeszcze trochę mam do pokazania, a czas leci. To, co już od niedawna właśnie też zaczęłam wypróbowywać, to jest takie serum pod oczy. No jest z rolką, to jest też firma Eveline. Słuchajcie, mogłaby być spokojnie sponsorem dzisiejszego odcinka, ja nie wiem, dlaczego nie jest. I tą kuleczką sobie, wiecie, rano zawsze pod oczyma masuję i to jest rolka taka po prostu chłodząca i też nawilżająca, ujędrniająca. Jestem z niej zadowolona, bardzo fajnie, szybko, delikatnie potem sobie wklepuję po tej rolce jeszcze ten preparat, także super, jestem zadowolona. Dobra, jeśli jeszcze chodzi o twarz, uwielbiam, już słuchajcie, od dwóch lat przynajmniej stosuję maskę do twarzy z firmy Oriflame. Ona jest również z kwasem hialuronowym, także jak ja ją nałożę na twarz, czuję od razu ulgę, takie mocne nawilżenie. Mało tego, ona tak pięknie pachnie, że po prostu chce się ją, ach, chce się ją po prostu zjeść. Uwielbiam ją, uwielbiam, po prostu uwielbiam. I to jest taka maska, którą się nakłada na twarz, oczywiście bez zmywania, czyli na noc sobie ją nakładacie i ona działa po prostu przez noc, w ogóle jej nie zmywacie i to też uwielbiam w tej masce, że ją sobie nakładam jako krem i po prostu idę spać. To, co ostatnio też odkryłam, to bardzo fajny balsam do ust w kulce, nawilżający, cudowny. Dostałam go w prezencie. Tak właśnie się go stosuje. Pięknie pachnie i bardzo fajnie też nawilża usta. Super. Ja mam taką manię, słuchajcie, w ciągu dnia kilka razy smarowanie ust, tutaj nosa właśnie w tej okolicy. Także dla mnie idealnie. Do blendowania twarzy, do policzków, właśnie do rozświetlenia też używam często właśnie doktor Irena Eris tej palety. Uwielbiam tą paletkę. O, teraz chyba złapało. Dobrze.
Piękny kolor. Ja często właśnie do tutaj policzków używam mieszanego koloru jednego i drugiego. Tutaj właśnie bronzera z delikatnym różem i tu jest oczywiście rozświetlacz, który używam w kącikach oczu lub tutaj właśnie nad kość policzkową. Uwielbiam, rewelacja. No dobrze, słuchajcie, myślę, że teraz możemy wypróbować sobie nowe kosmetyki, których jeszcze nie miałam okazji wypróbować. Eveline Cosmetic. No nie wiem, dlaczego nie jest sponsorem tego odcinka. <laughs> Bronzer, czyli idealnie na czasie. Myślę, że może się świetnie Wam sprawdzić, kiedy wychodzicie na jakąś imprezę, na jakieś wieczorne wyjście i chcecie, żeby delikatnie ta skóra się troszeczkę błyszczała. I to jest żel balsam samoopalający, ujędrniający. Self Tanning Body Lotion, czyli spróbujemy go tutaj, słuchajcie, troszeczkę na rękę. O, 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 fajnie złapało. O, widać, pięknie się błyszczy. No, super. Pięknie pachnie. Mm. Delikatnie się błyszczy. On też jest właśnie żelem samoopalającym, więc pewnie troszeczkę tutaj to jeszcze ściemnieje. Zobaczymy, jak będzie w użyciu. Tu mam drugi kosmetyk Body and Face Liquid Highlighter, czyli błysk, brokat. Uwielbiam się błyszczeć. Nie wiem, jak Wy, dziewczyny, dajcie znać w komentarzu. Próbujemy. Uuu, no to, to będzie dopiero. Zobaczcie, jaka jest różnica. Jedna, druga rączka. No pięknie się błyszczy, czyli na taką opaloną, wiecie, skórę, nogi sobie tak pięknie tutaj dekolt też posmarować, żeby takie, żeby było delikatne błyszczenie. Jak on pięknie pachnie. I czuć, że tak nawilża, wiecie? Pięknie. No, powiem Wam, że tego lata będę miała fajne rzeczy do wypróbowania. Delikatne ma też drobinki. Super. Nawilżający krem, też z Eveline z pięćdziesiątką. On jest kwasem hialuronowym, czyli pięknie będzie głęboko nawilżał skórę. Zacznę go wypróbowywać, dlatego że właśnie skończył mi się krem poprzedni, a miałam też fajny dosyć taki właśnie z dwudziestką. On był chyba z Oriflame'u, rozświetlający, też był bardzo fajny. Hmm, też fajnie pachnie, świeżo bardzo. Powiem Wam, że te kosmetyki w ogóle wszystkie tak czuję, że z Eveline pięknie pachną, wiecie, i mocno nawilżają.
Będzie dobry. Czuję to już. No, na ręce czuć, jak mocno też nawilża. Jestem ciekawa, jakich Wy kosmetyków też używacie.
Fajnie.
Czy macie jakiś swój ulubiony kosmetyk, który chciałybyście mi polecić i też dziewczynom, które będą pisały w komentarzach, bo myślę, że warto się dzielić takimi rzeczami, dlatego żeby po prostu je też wypróbować. Mam tutaj jeszcze jedną rzecz do wypróbowania. Eveline Cosmetics, no nie ma zaskoczenia. I to jest, słuchajcie, bronzer w kremie. Jeszcze go nie próbowałam. Jestem ciekawa, czy któraś z Was go próbowała. Dajcie znać. Także swoje ulubione kosmetyki wpisujcie w komentarzu, też chętnie je sobie spróbuję, może zobaczę, poczytam. Będzie to też dla mnie inspiracją. No i słuchajcie, teraz będzie dla osób, które chcą jeszcze chwilę ze mną zostać.
Inspiracją.
Niedawno byłam z moją klientką, też Gosią, na zakupach i możecie tutaj przeczytać jej opinię po zakupach ze mną, gdzie Gosia właśnie, słuchajcie, miała lekką nadwagę, ona się czuła ze swoim ciałem w taki sposób, dlatego że wcześniej była też chudsza, troszeczkę ostatnio przytyła i tak dalej. Jakoś po prostu przestała, miała taką chwilę, że przestała dbać o siebie, bo czas jej na to nie pozwolił. Zresztą Gosia bardzo intensywnie pracuje. Jednocześnie, zobaczcie, to jest dla osób, które na przykład czekają, kiedy schudną, bo Gosia właśnie, tak jak możecie przeczytać, miała wyzwanie w tym, że chciała schudnąć. Jednocześnie to, że nie czekała aż schudnie, tylko wybrała się na zakupy ze mną od razu po przeglądzie szafy, bo najpierw też zrobiłyśmy przegląd szafy, zawsze to rekomenduję przed zakupami, samodzielny czy też ze mną, dlatego że wtedy to jest dobrą inwestycją i długotrwałą zmianą, a nie tylko chwilowym plasterkiem na ranę. Wiecie, że ja zawsze skupiam się jak laser na rozwiązaniu problemu, a nie przyklejeniu plasterków. Tak jak Gosia właśnie napisała, chodzi o to, że waga jej się od razu, wiadomo, cudownie nie zmieniła po zakupach ze mną, jednocześnie to, co się zmieniło, to jej samopoczucie. A z mojego dwudziestoletniego doświadczenia pracy jako stylistki, gdzie u dziewczyn, które właśnie miały wyzwanie z nadwagą, to to, że zrobiły właśnie krok już teraz, czyli zrobiły przegląd szafy, czy też zakupy ze mną, żeby dobrać dla siebie dobre ubrania, w których już teraz się mogą dobrze czuć, spowodowało to, że jeśli one już teraz dobrze się ze sobą czuły, to był to taki proces dalej, że one szybciej chudły, szybciej ten proces chudnięcia szedł, dlatego że one już w tym momencie czuły się dobrze ze sobą. I to jest taka magia, żeby po prostu odwrócić ten proces, nie czekać aż schudniesz, tylko zrobić to już teraz. Także serdecznie Was zapraszam na zakupy ze mną, na przeglądy szaf ze mną. Zostawiam Wam link w opisie, jak i link przypięty w komentarzu do Skorzystania z mojej pomocy. Zachęcam Was serdecznie. Jeszcze mam jeden termin na sierpień, no i na lipiec również zostały jeszcze terminy, także serdecznie Was zapraszam. No i zapraszam Was do zobaczenia kolejnych odcinków. Stańcie ze mną i wybierzcie sobie, co chciałybyście dalej y, oglądać. Zachęcam Was do subskrybowania i pozostania ze mną, jeśli Wam się tutaj ze mną podoba. Dziękuję Wam, że ze mną jesteście. To też jest taka dla mnie motywacja do nagrywania dla Was kolejnych filmów. Uściski przesyłam dla Was mocno tulę. Pa, pa. Do usłyszenia w następnym filmie.